Zapewne zadajecie sobie pytanie, jaki trening jest najlepszy na spalenie tkanki tłuszczowej? Długi czas było mówione, że najlepszy trening to jest trening cardio, taki między czterdzieści pięć a sześćdziesiąt minut na stałym, równym tętnie, bo wtedy nie dochodzi do spalenia tkanki mięśniowej, nie męczymy się tak mocno, wiadomo, że to jest trening stosunkowo nudny, ale jak najnowsze dowodzą badania, trening interwałowy, jakbyśmy porównali z treningiem cardio, bije na łeb, na szyję ten trening cardio, ponieważ trening H I I T, czyli to jest interwałowy, bardzo krótki, trzydzieści pięć czterdzieści minut, intensywność, to jest intensywność na poziomie dziewięćdziesiąt pięć, w pewnych momentach nawet dochodzi do stu procent. Pamiętajcie, że nasz organizm jest inteligentną maszyną. Do czterdziestu pięciu minut na bardzo dużej intensywności wydziela mnóstwo testosteronu, wtedy jesteśmy naładowani, pełni energii, koncentracja, determinacja, trening idzie jak spłatka. Powyżej dochodzi do wyrzutu kortyzolu, który jest hormonem z kolei katabolicznym. On robi regres w naszym organizmie treningowy, również sprzyja odkładaniu tkanki tłuszczowej, dlatego to jest pierwszy fakt, gdzie trening H I I T o wysokiej intensywności, interwałowy tak zwany, jest najlepszą metodą, która spali waszą tkankę mięśniową. Za chwilę też powiem, jak fajnie łączyć te dwa treningi, ale dlaczego porównuję te dwa treningi, ponieważ dużo osób myśli, że najlepszą metodą jest trening tylko i wyłącznie cardio, a tak do końca nie jest. Najnowsze badania dowodzą, by, była grupa sześćdziesięciu osób, która robiła hity, czyli inter-, interwały, i była grupa sześćdziesięciu osób, które robiła trening cardio na stałej równej intensywności przez czterdzieści minut na y, poziomie sześćdziesiąt procent tętna maksymalnego, gdzieś około. I teraz y, co, y, do czego doszło poru-, w momencie, kiedy porównujemy te y, dwa badania. Pierwsza grupa, grupa sprinterów, co robiła interwały, po pierwsze, że spaliła dużo więcej tłuszczu wicelarnego, przyrost masy mięśniowej był też dużo wie-, większy. Trening interwałowy ma też to do siebie, że powoduje dług tlenowy. Organizm poddany intensywnemu obciążeniu musi zregenerować te mięśnie, które naprawdę wykonały bardzo ciężką pracę i dochodzi wtedy do większego wydatku energetycznego w naszym ciele na rzecz regeneracji naszego organizmu. Przez to przyspiesza metabolizm, dużo szybciej spala się ta tkanka tłuszczowa niż na po treningu o stałej, równej intensywności, po treningu cardio. Wszelkiego rodzaju Ćwiczenia crossfitowe, crossy wykonywane w terenie. Biegniemy, nagle robimy burpeesy, czyli to jest padnij, powstań. Robimy sto metrów biegu, padnij, powstań. sto metrów biegu, padnij, powstań. I tak możemy sobie zrobić dziesięć, dziesięć serii i to jest właśnie trening interwałowy, HIIT. Bardzo ciężki, intensywny. Maksymalnie może trwać do czterdziestu minut. Też jako argument mogę Wam śmiało powiedzieć, miałem osobę, która schudła za pomocą dietetyczki blisko dwadzieścia kilo, ale no niestety ta dieta była bardzo deficytowa, jeżeli chodzi o kalorie i spaliła zarówno tkankę tłuszczową i masę mięśniową. Doszło do sytuacji, że to ciało stało się takie mało atrakcyjne, skóra wisząca i miała stosunkowo jeszcze proporcjonalnie dużo tkanki tłuszczowej. Zgłosiła się do mnie i po zbadaniu składu ciała do, okazało się, że jest bardzo mało tkanki tłuszczowej, tkanki mięśniowej i no niestety z-, zrobiliśmy taki zabieg, gdzie na początku ona zapatrywała się bardzo sceptycznie na to. Zrobiliśmy na tak zwaną masę, czyli dorzuciliśmy stosunkowo więcej kalorii i treni-, nie było w ogóle treningów cardio. Były tylko cztery razy w, te-, w tygodniu treningi po czterdzieści pięć minut na bardzo wysokiej intensywności i to jeszcze z wykorzystaniem własnego ciężaru ciała, czyli, e, tak jak wspominałem, planki, burpeesy, e, brzuszki, przysiady bez obciążenia, podskoki, wykroki. To są ćwiczenia, które naprawdę można wykonać w domu i to też zalicza się do treningu HIIT o wysokiej intensywności. Po czterech tygodniach, y, zadzwoniła do mnie, że była u dietetyczki, zgł-, zbadała sobie skład ciała. Okazało się, że miała przerost tkanki mięśniowej na poziomie półtora kilo, a tkanki tłuszczowej spaliła blisko dwa i pół kilo. Dlatego tutaj to jest jasny obraz i dowód na to, że trening interwałowy jest dużo lepszy niż trening cardio. Teraz mm, najlepszym połączeniem może być robienie dwóch treningów w tygodniu na bardzo wysokiej intensywności interwału i przykładowo dwa treningi w formie basenu, spaceru, roweru, y, po czterdzie-, powyżej czterdziestu pięciu, między czterdzieści pięć a sześćdziesiąt minut, wolne, równiutkie tempo. I teraz podsumowując tu, czy-, czyli mamy dwa treningi interwałowe bardzo intensywne i dwa treningi cardio. I to no, tak naprawdę, jeżeli to sobie skalibrujecie z dietą, jeżeli macie, mm, wasze, wasze parametry krwi hormonalne są na odpowiednim poziomie, nie, nie jesteście chorzy, nie macie, mm, żadnej insulinooporności, jesteście skazani na sukces. I zachęcam do robienia treningów interwałowych połączonych z treningiem cardio, a tymczasem zmykam. Trzymajcie się.